What the fuck say?
Cześć, siemanko wszystkim, tutaj M R Kosmita kropka P L i dzisiaj sobie gramy na takim jednym serwerze e, P V P kropka I Q kropka P L. Oczywiście I P będzie w opisie. To by nie było, ja jestem na tym serwie V I P-em, na przykład Miecz Gracza Premium, czyli no V I P. I o czym jest ten serwer? No taki serwer R P G z, ym, no, po pro-, no, serwer R P G, tak sobie um, no, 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 walić zombiaki. Jest zombie. No i na tym serwerze taki klasyczny odcinek, nie no, to nie jest klasyczny odcinek, taki odcinek z dupy, bo nie mam co robić, nakręcam i dlatego. No i tak, o, ten serwer właśnie jest taki o P V P. No i coś takiego. Ja jestem oczywiście jeszcze szósty level, takim nobem, ale przynajmniej mam trochę lepsze E Q, bo... Znaczy nie mam lepszego E Q, bo, znaczy mam lepsze od Q, E Q od tych początkowych graczy, bo jestem V I P-em. No jak to V I P zawsze dostaje ten... Wiecie co. Lepsze maity ogólnie. No i teraz sobie w tej chwili aktualnie zbieram na taki prokaczny mieczyk. W następnym odcinku y, pokażę wam y, V I P room. Jak do niego dojść. A dzisiaj taki odcineczek kró-, krótki z tego serwera. Kurde mać, głupie zombiaki. Właśnie, y, jakby Marsonix to ogląda, oglądał i to jest właśnie ten. Y, no i po prostu oglądał ten odcinek czy coś. No to mam do niego pytanie. Niech napisze pod komentarzem, a pytanie takie. Czy powiększysz może exp na właśnie ten, chociaż o połowę, albo o ćwiartkę, żeby trochę się za długo expi. Bo na przykład na kolejnych levelach, no to już od dzie-, dziesięć dwadzieścia to tak szybko się expi. Takie jedno pytanie do Marsonixa, jakby to obejrzał. No i coś takiego. A Olix, Olix ciebie pozdrawiam, Marsonixa pozdrawiam, chociaż ich nie znam. Kurde mać, głupie reklamy. Sorry za te reklamy, ale trudno. No i tak, fajny serwer, w porządku on jest. Lubię go, ogarnięta administracja, nie cheatuje, znaczy ten, nie, nie, bój, nie banuje byle kogo za byle co. Kurde macie, ile tych zombiaków, ja uciekam, uciekam. Yy, no i to jest taki serwer właśnie R P G P V P. Jak umrę, to wam pokażę coś.
Hmm. No tak sobie. Jakie itemy można zdobyć? Albo je kupić, a, znaczy one wylatują z zombiaka i można je albo kupić, albo sprzedać te, co są gorsze, i kupić lepsze. No i takie. I mówię wam, opłaca się kupować V I P-y, tyle powiem. Nie no, nie tyle, ale no opłaca się kupować V I P-y, bo są tanie. I co tam dalej? Tutaj mamy y, arena P V P, tutaj jest portal, ale od piętnastego levela, a ja mam szóste, poza tym nie chcę tam chodzić. Mamy woja z... no, gdy klikniemy prawym, to mamy wojownika z zadaniami dla nas. Dalej mamy maga, on ma takie ity, jak właśnie można kupić. Są też różne klejnoty, na przykład, co to, teleport na spawn. Albo różdżka Zeusa. Najba-, najbardziej to teleport na spawn opłaca się na P V P, bo tutaj na P V P to się traci ity. No więc tam wirus, nie wiem co robi. Supermoc też. Napiszcie komentarze, komentarza, albo kapitulacja. Jak tam świnie. I jest tak, śmiertelny cios, ostrość czterdzieści, śmiertelny cios dwa, ostrość osiemdziesiąt i śmiertelny cios, ostrość sto dwadzieścia, czyli taki, że pra-, prawie każdego na hita. To będzie taki krótki odcineczek, a tutaj mamy kupca, u którego możemy coś tam kupić. Taki krótki, mały odcineczek z mojej strony. Jeszcze tam można sobie ku-, po tej stronie, czyli po lewej kupujemy różne bronie, a tam po prostu ym, zbroja. I jeszcze jedno na, na ten odcinek. Mamy bank, klikniemy na niego i tutaj weźmiemy, mamy hajs. No i można kupować różne przedmioty. To będzie na tyle tego odcinka. Trzymajcie się.